Jak dbać o stawy? Stawy są tymi elementami naszego ciała, które są, <laughs> można powiedzieć, używane cały czas. Przypominamy sobie o tych stawach, kiedy już zaczynają boleć, kiedy mamy z nimi problemy. I oczywiście bardzo często nie pojawia się to, kiedy już mamy troszkę więcej lat, ale niestety często pojawia się to również, kiedy jesteśmy, można powiedzieć, młodzi. Ale w jaki sposób możemy o nie dbać? Po pierwsze, ruch. Coś, co dla wielu osób wiązane jest właśnie z tymi problemami ze stawem. W rzeczywistości, jeśli będziemy się ruszać tak jak trzeba, kiedy zapewnimy tym naszym stawom wzmocnienie, które właśnie wynika z ruchu, to ten ruch może być bardzo dobrym sposobem, żeby te stawy nigdy nas nie zawodziły. Chodzi o to, żeby zapewnić im odpowiednią ruchliwość, żeby nie dochodziło do ich zesztywnienia. Oczywiście chodzi o stawy. Nie przesadzamy z tym ruchem, robimy to wszystko w odpowiedni sposób, nie przeciążamy w czasie tego ruchu naszych stawów, ale po prostu się ruszamy. Długie spacery, pływanie, jazda na rowerze, jakieś aktywności fizyczne, które po prostu pozwalają tym stawom działać i to działać w ten sposób, że one się wzmacniają, a nie osłabiają. Osłabiony staw jest naprawdę bardzo mocno narażony na wszelkiego rodzaju zagrożenia. A kiedy w wyniku tej aktywności fizycznej wzmacniamy po prostu stawy, tych problemów nie powinno być. A jeśli już, to pojawią się wielokrotnie później niż w przypadku stawów, które nie są w ruchu. Więc pamiętajmy o tym ruchu, który jest dla nich, czyli dla naszych stawów, niesamowicie ważny. Kolejną rzeczą jest odpowiednia masa ciała. Musimy pamiętać i przyjąć to, że zbyt duża waga cały czas obciąża nasze stawy. Nasze stawy mają pewne granice, które możemy oczywiście tą odpowiednią ilością aktywności fizycznej przesuwać, jednak zbyt mocno obciążone stawy niestety będą o wiele słabsze, o wiele bardziej narażone na wszelkie zagrożenia. A zbyt duża masa, czy też waga, niestety jest czymś dla nich niesamowicie negatywnym. Tu nie chodzi o wygląd, tu nie chodzi o naszą kondycję, tu chodzi o to, że kiedy jesteśmy zbyt ciężcy, mamy zbyt dużą wagę, te stawy cały czas są obciążone w o wiele większym stopniu niż w przypadku, gdybyśmy byli lżejsi. 10 kg na przykład za dużo, to już 10 kg więcej, które muszą znosić nasze stawy. Pamiętajmy, że to naprawdę robi różnicę. I Denerwujmy się na to, nie denerwujmy, jednak ta dodatkowa, zbyt duża waga jest dużym obciążeniem dla naszych stawów. Kolejną rzeczą jest zachowywanie odpowiednich pozycji w takim życiu codziennym. Chodzenie w odpowiedni sposób, siedzenie w odpowiedni sposób, przenoszenie, podnoszenie różnych rzeczy również w odpowiedni sposób, czy też schylanie się po coś, to są bardzo ważne rzeczy, codzienne rzeczy, które kiedy robimy w sposób niewłaściwy, w bardzo negatywny sposób wpływają na nasze stawy. Taka ciągle powtarzająca się na przykład nieprawidłowa pozycja bardzo mocno obciąża nasze stawy, no i rezultat może być bardzo, bardzo niefajny. Tutaj nawet leżenie w nieodpowiedniej pozycji jest czymś bardzo szkodliwym. Pamiętajmy, że te nasze stawy muszą być w optymalnych, może nie pozycjach, ale w takim optymalnym ułożeniu. I kiedy na przykład w nieodpowiedni sposób chodzimy, leżymy, siedzimy, takie rzeczy oczywiste, to niestety te nasze stawy wówczas mocno są obciążane, no i to zagrożenie wzrasta. A z czasem, po miesiącach, po latach takich nieodpowiednich, na przykład takiego nieodpowiedniego siedzenia, to wszystko zaczyna wychodzić na wierzch. Następnie mamy nieprzeciążanie naszych stawów. Używamy na przykład do podniesienia czegoś obu rąk. Nie pochylamy się, tylko na przykład podnosimy na zgiętych nogach. Kiedy musimy coś podnieść ciężkiego, zawołajmy kogoś, żeby nam pomógł. Kiedy ćwiczymy, rozgrzewajmy te stawy. Nie szarżujmy z na przykład zbyt dużym obciążeniem. Wchodźmy na nie powoli. Nie przeciążajmy ich. Pamiętajmy, że ten wcześniejszy punkt, czyli odpowiednia pozycja w tym życiu codziennym, czyli na przykład siedzenie w odpowiedni sposób, też chodzenie w odpowiedni sposób, to wszystko również nie obciążanie naszych stawów. I o tym niestety bardzo często się zapomina i się zapomina o tym, że coś co raz, drugi, trzeci, dziesiąty, setny nic nie zrobi naszym stawom, to po tych kilku tysiącach godzin nieodpowiedniego siedzenia czy podnoszenia czegoś niestety już może sprawiać gigantyczne problemy. Następnie mamy zbilansowaną dietę, która umożliwia, skład tej diety umożliwia naszemu organizmowi sprawne funkcjonowanie. Tutaj już nie mówię o jakichś cudownych rzeczach, które mają w bardzo dobry sposób wpływać na nasze stawy, ponieważ większość z nich, no niestety, nie chce działać. Tu chodzi o zwykłe, normalne odżywianie, które będzie dostarczać nam odpowiednich ilości kwasów omega-3, witaminy C, witaminy D, odpowiednia ilość białka, żeby te nasze stawy to, co je buduje, było w odpowiedni sposób zaopatrzone oraz żeby reszta naszego ciała również była zaopatrzona. Chodzi o mięśnie, ścięgna, cały układ ruchu, całe nasze ciało. Ponieważ trzeba pamiętać, że kiedy dbamy o stawy, kiedy chcemy dbać o stawy, musimy również dbać o te pozostałe części naszego ciała. O nasze mięśnie, o nasze kości, o nasze ścięgna, ogólnie o nas, o cały ten organizm. Ponieważ stawy nie działają w odosobnieniu. Mamy osłabione mięśnie, mamy osłabione kości, to odbija się również na naszych stawach. Więc odpowiednie odżywianie wpływa pozytywnie na nasze stawy i na całe nasze ciało. Tak samo jak ruch. Później mamy odpoczynek i regeneracja. Nasze stawy i całe nasze ciało musi również odpoczywać. Musimy zapewnić naszym ciałom odpoczynek, również wygodny, stabilny odpoczynek dla naszych stawów. Zregenerowane ciało, które ma kiedy i jak odpocząć, będzie działało dłużej i sprawniej. Stawy też muszą odpoczywać, to nie muszą odpoczywać tylko nasze mięśnie, nie tylko nasz mózg, ale stawy również muszą mieć odpoczynek. Później mamy obniżenie poziomu stresu. Stres, który w dłuższej perspektywie bardzo negatywnie wpływa na nasz organizm, w tym na nasze stawy. Stany zapalne, niższa wrażliwość na kortyzol, napięcie mięśni, to wszystko w negatywny sposób oddziałuje na nasze stawy i przekłada się na problemy ze stawami. I chociaż często podkreślam, żeby nie denerwować się tak, to tak jak często mówię, łatwiej powiedzieć niż zrobić, jednak musimy coś z tym zrobić, ponieważ ten niższy stres to nie tylko lepsza praca naszego układu krwionośnego, naszego serca, naszego mózgu, lepsze samopoczucie, ale nawet takie rzeczy, których byśmy nie podejrzewali o to, czyli nasze stawy. Mniej stresu, ponieważ ten stres negatywnie wpływa na nasze stawy. Następnie mamy wygodne obuwie. Obuwie jest czymś niesamowicie ważnym. I tu nie chodzi tylko o stawy w naszych nogach, naszą miednicę, chodzi też o resztę. Ponieważ jeśli chodzimy nie tak jak trzeba, stoimy nie tak jak trzeba, to nawet podniesienie czegoś czy przeniesienie zakupów jest obciążeniem dla naszych stawów, na przykład w naszych rękach. Odpowiednie obuwie jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Jest jednym z najważniejszych elementów naszego ubioru. Ubiór ma zapewniać ochronę, ma też wyglądać, ale też ma nie szkodzić. I odpowiednie obuwie nie szkodzi stawom, wręcz im pomaga, a nieodpowiednie obuwie jest dużym zagrożeniem dla naszych stawów, ale nie tylko. O tym należy pamiętać. Więc jak widać, Nie musimy od razu biec do sklepu, żeby kupywać jakieś wymyślne środki na początku, które i tak nie pomogą, kiedy nie zastosujemy się do tej listy, ponieważ stawy są ważne, ale dbanie o nie nie jest wcale aż takie trudne. Musimy pamiętać o tych podstawowych rzeczach, odpowiedniej ilości ruchu, higienie tego ruchu, żebyśmy na przykład podnosili coś w sposób właściwy, żebyśmy ich nie przeciążali, żebyśmy zapewnili im komfortowe warunki, czyli odpowiednią pozycję, w której na przykład śpimy, siedzimy, poruszamy się. Odpowiednie obuwie, zbilansowana dieta, która dostarczy im odpowiednich substancji, żeby mogły normalnie działać, ale też takie rzeczy jak na przykład obniżony poziom stresu, żeby również mogły tak działać jak trzeba, żeby te inne elementy naszego ciała na nie w negatywny sposób nie wpływały. To jest bardzo skomplikowana rzecz, ten nasz organizm i tutaj stawy, mięśnie, ścięgna, układ ruchu i całość musi działać tak jak trzeba. A dbanie o stawy to co ważne, ponieważ dużo rzeczy tych, które dzisiaj wymieniłem, pokrywa się również na przykład z dbaniem o nasze mięśnie, o naszą posturę, o nasze serce, to po prostu dbanie o cały organizm. Więc to, że będziesz się ruszał, w odpowiedni sposób się odżywiał, miał odpowiednią wagę i na przykład zachowywał odpowiednią pozycję przy siedzeniu, wpłynie również bardzo pozytywnie na resztę Twojego ciała, co jest oczywiście podwójnym, potrójnym zyskiem. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.